Hej wszystkim, z tej strony Vera i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o tak zwanej odznace 0, czyli odznace jeżdżę konno. W tym filmiku nie będę z Wami omawiać tej odznaki, ale podam Wam źródła, które bardzo mi pomogły przy zdawaniu właśnie jeżdżę konno. Na początek filmik z kanału Kamijami, który naprawdę jest bardzo przydatny. Następnie bardzo bym Wam poleciła skorzystać z quizów z oficjalnej strony PZJ oraz z artykułu Equishop, który zawiera wszystkie przydatne informacje. Moja stajnia przed odznaką jeżdżę konną zorganizowała zajęcia teoretyczne, gdzie na przykład zakładałam derkę oraz ochraniacze po raz pierwszy i uważam, że to jest naprawdę bardzo pomocne, bo gdy nie skaczecie, na przykład nie ma potrzeby zakładania koniowi ochraniaczy, więc nie nauczycie się tego, a takie pytania w teorii na jeżdżę konno są. Więc jeżeli wasza stajnia je organizuje, to możecie na takie się wybrać, bo są bardzo pomocne. Co do ubioru, no to jest wymagany po prostu schludny. Zamieszczam Wam tutaj zdjęcia, jak ja wyglądałam na egzaminie. Jechałam egzamin na kucyku o imieniu Lucky Shy i spisał się naprawdę świetnie. No i ostatnie, no to nie stresujcie się, bo tak naprawdę nie ma czym. Życzę Wam powodzenia, no i to by było już wszystko, więc do zobaczenia.